No, super taktycznie rozegrane, trener idealnie ustawił drużynę. No, żeśmy strzeli trzy bramki, oni jedną, no to już wygrany mecz, nie? Nie ma o czym więcej rozmawiać, nie? Bo po prostu byliśmy lepsi, nie? I uważam, że Wysoka nie zasługuje na to miejsce, co w tej chwili jest, bo są drużyny naprawdę lepsze w tej lidze, nie? Jak, jak przykładowo Jastrowia, co ostatnio żeśmy grali z Jastrowiem, nie? Bo dużo, dużo lepsza drużyna. W Jastrowie żeśmy przegrali, zremisowali praktycznie przez dwa skandaliczne błędy sędziego przy nie uznał nam dwóch bramek i co jeszcze, no i przez, nie, nie, nie wiem czy powiedzieć, mieliśmy pięć setek i żeśmy nie strzelili żadnej, nie? Dlatego to możemy ubolewać. Trzeba strzelać pierw bramkę, a później można narzekać, ale sędzia w pierwszej połowie fantastyczny strzał i drugi nie, nie było na pewno sprawnego i w Jastrowie nas ukochali, ale no trudno, gramy dalej, nie? Liga się nie kończy, gramy nadal. Za tydzień jest, idziemy dopiero po zwycięstwo, no to po co idziemy? My nie gramy po to, żeby przegrywać, tylko gramy po to, żeby wygrywać. A jak się nie uda, no inni też to samo chcą robić, wygrywać, a my po prostu też chcemy wygrywać. I szanujemy wszystkich, kto, kto walczy, nie?